Serdecznie witam wszystkich w pasiece u Zbyszka w Brzezinach na Podkarpaciu. Dzisiaj taki krótki, tylko yy, nawet nie przegląd, tylko zajrzę, bo już wczoraj mnie zaniepokoiło, że poszła ta rodzina bardzo w siłę. Niedawno nadstawiłem im pół korpus. Wszystkie rameczki z węzą odbudowane już były. Wczoraj trzy wziąłem do innego ula, bo tam troszeczkę słabsza jest sytuacja i chciałem je tak pobudzić, żeby poszły na tą węzę. I dzisiaj z powodu tego, że jest już tak silna rodzina, dokładam y, drugą połówkę korpusu, czyli, czyli nadstawkę. No i tak, zobaczmy teraz, jak sytuacja wygląda w ulu. Wczoraj dodałem te trzy ramki, zabrałem już z miodem, ale nie to, żeby dla siebie, tylko wziąłem je, dałem, tak jak mówiłem, gdzie indziej. I zobaczmy sytuację. Jeszcze dłuto. No i tutaj zobaczmy z bliższa, jak pięknie odbudowały. Aż mnie ciekawi. Te trzy rameczki wczorajsze. Tu odłożę sobie dłuto. Wczoraj poddana. Nie były węzy do końca. To takie trzy czwarte robię. Pięknie. Wczoraj poddana. Oczywiście w środek specjalnie, bo wtedy jest większa siła przerobu. Tu już ciągną prawie do końca. Tak, pięknie. I ta trzecia już też pięknie odbudowana. Dobrze. A tą już o, ruszyła. Myślałem, że nie ruszy. O, już ją przykleiły od spodu. No i piękny, świeżutki. No już miodzik. Tak, noszą na krop. Pięknie zalewają.